Przyszła pora na Red Bulle, czyli najbardziej drogie, prestiżowe i nie tylko energetyki, jakie można sobie tylko wyobrazić. I jakby na to nie patrzeć, smakowe, czyli pierwszy raz mam z nimi styczność. Jedziemy z tematem. Siemano ekipa, witam was serdecznie, a dzisiaj coś, co naprawdę pojechało po kosztach. Bo wszyscy wiedzą, Red Bulle są po prostu najdroższe. No kurde! 6 zł prawie za takie coś! Ja odpadam. <laughs> Ale dobra, no bądźmy szczerzy. Red Bull jest chyba jedyną firmą, która naprawdę tak się ceni, że uuu, dajmy za jakiegoś energola 6 zł. No, o Red Bullu to nie muszę wam nic więcej mówić. To jest po prostu jeden z najbardziej popularnych energoli, jeżeli chodzi o rynek. A ich smakowe odpowiedniki ja nigdy w życiu nie próbowałem, więc będzie co kurde testować, bo mamy tutaj The Apricot Edition o smaku moreli truskawki. W ogóle się ściemnia, kurde, nie chcę nic mówić. I Winter Edition o smaku figa jabłko. Nie wiem, czy to jest 2021 rok Winter Edition. Bo ten najnowszy, kurde, to który to był? Chyba cukierek lodowy. Nie! Kuźwa, było tych kurde Red Bulli tyle, że ja pierdzielę. Ale teraz mam mindfucka. Od którego zacząć? O kurde. Dobra, wiecie co? Poszalejmy. Figa jabłko. Bo jednak jabłko jest kurde bardziej rozpowszechnione. A smak figi? Nigdy w życiu nie piłem energola o smaku figi. I cóż, standardowo jak na energola w małych puchach, po żmudnych obliczeniach i naprawdę trochę czasu spędzenia nad tym, 5 minut, wyszło, że Red Bull Winter Edition Figa Jabłko dostarczy wam 115 kilokalorii, 16,5 grama cukru i standardowe 85 mg kofeiny.
Jakby na to nie patrzeć, to jest standard. Jeżeli chodzi o energole w małej puszce, jeszcze mamy Prestige, bo to jest Red Bull. Jak mówiłem, 6 zł. Oczywiście kupiłem dwa Red Bulle, te co były akurat w Żabce. W ogóle największą kopalnią, jeżeli chodzi o Red Bulle, to są oczywiście co? Stacje benzynowe. 9 zł za puszkę. No i zgadnijcie, kurde, kogo nie stać na to. No dobra, my tu nie jesteśmy od narzekania, my tu jesteśmy od próbowania. Oczywiście to jest napój zero. Aczkolwiek z tego, co ja tu widzę, nie ma tutaj żadnej wzmianki o cukrze. Więc okej. Czas otworzyć i sprawdzić. Figę jabłko. Wiem, jak smakuje figa. Jabłko to już chyba wszyscy wiedzą. Jak to będzie się... Jak to będę zestawiał z innymi jabłkowymi energetykami, bo jednak jak na razie na pierwszym miejscu mamy Blacka jabłko mięta. Nic na razie jeszcze nie zdegradowało jego, tak więc... O kurde! Czuć sok jabłkowy z tym czymś. Czyli taki mdły zapach. A dobrze pamiętam, że figa ma taki właśnie słodkawo-mdły zapach. Pamiętam, bo my mieliśmy figowiec. Kurde. Te czasy, kiedy chodziło się do babci i zrywało figi i to miało taki mięsisty miąższ. No i to kurde zapach jak to właśnie, tylko nie wymieszane z jabłkiem. A kolorystycznie? No to już nie ma większych zaskoczeń. Halo! Sok jabłkowy, tylko gazowany. Wydaje mi się, że figa też ma... Sok z figi miałby właśnie kolor taki złotawy. Czyli takiego typowego soku z jabłka, tak jak tutaj. Tu już mi zaczyna pachnieć piccolo. I to o dziwo truskawkowym. Nie wiem, może jestem dziwny, kurde. Mi tu teraz zapachniało naprawdę piccolo truskawkowym. Ale potrzebuję pierwsze moje zdanie. To po prostu pachnie jabłkiem właśnie z figą. Czyli odwzorowanie stuprocentowe. 6 zł trzeba było wydać na to. <laughs> Ale jak to będzie smakować? Bo zapach to nie wszystko, wygląd tym bardziej. Chociaż że bardzo dużo mówi o energetyku. I w ogóle powiedzmy też o puszce potem.
Zaskoczenie spore. To nie jabłko jest na pierwszym miejscu, ale figa. Figa ma to do tego, że ma taki troszeczkę smak wanilii też. Jak dobrze pamiętam, to kurde, figa miała taki troszeczkę waniliowy smak, ale była jednak taka... No właśnie taki smak ja tu znajduję. Na pierwszym planie jest właśnie ten figowy smak. I troszeczkę jabłka. Kurde bele. To jest porządny, kurde, figowy. Ja to nawet nie mogę nazwać jabłkowym energetykiem. A kurde, co dopiero ten. A co dopiero zestawianie jego z innymi jabłkowymi energetykami. No właśnie wspomniany Black. W sumie nie było tak wiele jabłkowych energoli. Był na przykład Predator, był oczywiście Red Apple, bo Sour Twist okazuje się, że on był o smaku cytrynowym. W sumie jak go sobie przypominam, to miał trochę smak takiego Mountain Dew. Ale to już, jeżeli go jeszcze kiedykolwiek złapię, to będzie super. A wracając tutaj, mamy jeszcze Reina Sour Apple. I wiele energoli, jak na przykład Monster Ultra Paradise, który okazał się być energolem kiwi. Mamy Dzika Tropic, który też jest kiwi energolem, więc tych już na pewno nie będę zestawiał. Tutaj mamy figowo-jabłko. Dobrze, że napisali, że figowo-jabłkowy, bo to w 100% odpowiada, bo jest najpierw figa, a potem jabłko. Zaczyna się coraz bardziej ściemniać, więc ja muszę troszeczkę przyspieszyć. Jakbym to właśnie zestawił z innymi jabłkowymi energetykami, jednak Black wygrywa, to bym postawił na drugim miejscu. To nie trzyma jednak poziomu właśnie Blacka, gdzie tam to kwaśne jabłko było naprawdę mocno wyczuwalne, no nie było czuć mięty, ale odświeżenie było jakieś. Tak więc mocno zasłużone drugie miejsce dla tego Red Bulla. Mam nadzieję, że ten drugi Red Bullik będzie też tak samo zaskakujący jak ten. Tak więc to by było tak naprawdę na tyle. Tam jeszcze dam adnotację, bo teraz zauważyłem, że to ma jeszcze 11 gramów cukrów, ale to są oczywiście cukry z soków. Jestem tego chyba pewien, chociaż jeszcze zobaczę. Sacharoza, pochodna cukru.
Dziwne, że nie sukralozą, ale okej. Naprawdę, bo już się coraz bardziej masakrycznie robi ciemno. Widzimy się naprawdę następnym razem. To mogę polecić, ale kurde. Weźcie sobie coś bardziej rozsądnego, bo jednak Red Bulle 6 zł za 250 ml. Boli trochę portfel. Lepiej jest wziąć pół litra Monstera. A to kurde, jak już się dostanie naprawdę solidne kieszonkowe, to można sobie pozwolić. No to narka, moi drodzy. Godne polecenia, jeszcze raz mogę to powiedzieć.